Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i dzisiaj pomysły na wakacyjną karierę, czyli ostatnią karierę, albo przedostatnią, wiecie, jedna z ostatnich karier, e, po prostu FIFA dwadzieścia dwa. Skąd pomysł na odcinek? No jest on z komentarza jednego z was, moich widzów. E, macie teraz na screenie, jak go znajdę, jak nie, no to oczywiście e, musicie uwierzyć mi na słowo. Oczywiście wiem, że Dawczo nagrywa praktycznie no, identyczną serię, no ale jest to prośba widza, także yy, po prostu spełniam ją. I przy okazji no też daję kredyty do Dawczo, żeby nie było, że gdzieś tam kopiuję, no bo z drugiej strony to tylko nazwa, bo właściwie pomysły yy, wymyślałem samemu. Ym, no i co? Myślę, że możemy zaczynać. Pierwszą rzeczą jest pozaeuropejska przygoda. Na ekranie wyświetlają Wam się jakieś tam reguły, zasady, generalnie sami widzicie. No i o co tutaj chodzi? Generalnie jest to kariera, w której będziecie grać tylko w zespołach, y, które pochodzą z po prostu innych państw niż Europa, y, czyli Australia, Arabia Saudyjska, Indie, Chiny, M L S, Argentyna, chyba też Brazylia się da. Jest naprawdę sporo państw, Meksyk, tak naprawdę no tutaj już od Was zależy, do jakiego państwa przejdziecie, do jakiego klubu przejdziecie. Czasami mogą mieć problemy z zmianą klubu, ale generalnie powinniście dać radę. Ja jak grałem to na luzie, tam sobie co sezon dwa zmieniałem zespół i było git. I naprawdę fajnie to się gra, bo są to całkowicie nowe zespoły, całkowicie nowe ligi, nowi zawodnicy, o których tak naprawdę w sumie nie ma się pojęcia, jak się gra taką zwyczajną karierę. No, no bo kurczę, czy ktokolwiek z Was kiedykolwiek włączył sobie meksykańską ligę albo argentyńską? No argentyńską może tak, ale meksykańska, australijska, no to myślę, że są bardzo rzadkie ligi, jeśli chodzi o ilość graczy, które yy, nimi grają. Także bardzo fajny pomysł według mnie, no i tutaj po prostu zdziałajcie co możecie. No i drugi pomysł to kupowanie zawodników tylko poprzez klauzulę odstępnego. No jak wiecie, niektórzy zawodnicy, oczywiście nie wszyscy, dlatego jest to duże utrudnienie, mają wpisane klauzule odstępnego, które czasami są bardzo zawyżone. Pamiętam, jak gościu był wart tam chyba pięć milionów, a ja go kupiłem za trzynaście, bo taki challenge też robiłem dwie FIFA chyba temu, także fajnie mi się grało. No i tutaj możecie wybrać sobie tak naprawdę dowolny zespół. Ja Wam polecam wziąć team pokroju Villarreal y, albo jakiś West Ham, taki wiecie, dobry zespół, gdzieś tam zahaczający o europejskie puchary, ale żeby to nie było za łatwo, no a takimi słabymi to raczej nie polecam, w sensie, no jeżeli chcecie duży poziom trudności, no to oczywiście bierzcie Lech Poznań czy inne takie rzeczy, y, to może być również ciekawe, no ale generalnie zasady są proste, kupujcie jedyne, jedynie przez klauzulę odstępnego, y, a czy będziecie brać juniorów, no to już jest wasza sprawa, ale generalnie jeśli chodzi o kupowanie zawodników, no to tylko klauzula, nie bierzcie za darmo, bo to jest duże ułatwienie, no i nie kupujcie po prostu zwykłym sposobem, nie da się obejść tego właściwie, więc powodzenia. Kariera wychowankami, no i najlepszy team do takiej kariery moim zdaniem to Ajax Amsterdam, no bo y, w sumie jest to zespół, który chyba najbardziej słynie z tego, że stawiają głównie na juniorów, no i tutaj oczywiście wykorzystujecie na maksa szkółkę juniorów, jak tylko się da, po prostu czerpiecie z niej.
No i to też nie będzie łatwe, bo nie ukrywajmy, ciężko znaleźć juniora, który ma powyżej siedemdziesięciu overalla, to już musi być naprawdę mega kozak, więc gdzieś tam ten początek będzie ciężki. Proponuję stopniowo tych juniorów wprowadzać, nawet jak są słabsi od podstawowego zawodnika, to proponuję ich do tego składu wprowadzać, tak jak robi to Ajax. No bo wiadomo, że taki zawodnik jak wchodzi do pierwszego składu, no to to nie jest gotowy zawodnik, nie jest pewnie lepszy od wszystkich, wiecie, tych seniorów, ale no oni muszą dostawać szansy, szanse, także stawiajcie na nich, nawet jak nie mają wysokich, yy, wysokiej oceny ogólnej i to naprawdę będzie duże wyzwanie, no bo Ajax Amsterdam musi regularnie wygrywać ligę, nie może sobie pozwalać na jakieś dłuższe przerwy, więc tutaj naprawdę będzie, myślę, że dosyć trudno. Nie ukrywam, takiej kariery jeszcze nie robiłem, ale myślę, że kiedyś się skuszę. No i kolejny pomysł, no to baskijska tutaj przygoda, kolejna przygoda, no ale no wiecie, o co chodzi, Athletic po prostu Bilbao, na pewno wielu z Was zna politykę klubu, politykę tego klubu po prostu. Wiecie, że są, jest to klub, który ściąga jedynie baskijskich zawodników z pochodzenia, po prostu z pochodzeniem baskijskim, czyli generalnie w skrócie, no są to po prostu osoby, które mają, mieszkają na danym regionie, właściwie nie wiem, czy muszą mieszkać, no generalnie po prostu są pochodzenia baskijskiego, czyli to tak jakby było pochodzenie po prostu, powiedzmy, no nie wiem, mazowieckie, no ciężko to porównać, ale mniej więcej tak próbowałem nakreślić, o co chodzi. Listę baskijskich zawodników macie w opisie, tam jest cała lista, może będzie jeden, może dwa artykuły, nie wiem ile znajdę jeszcze, w każdym razie macie w opisie, na pewno możecie z niej korzystać i kupować zawodników właśnie z tej listy. Do tego możecie brać zawodników, e, wychowanków, po prostu juniorów z własnej szkółki, lecz mogą to być tylko Hiszpanie. Tak wydaje mi się, że będzie po prostu najlepiej i też, nie ukrywajmy, najtrudniej. Jeżeli to będzie za trudne, no to weźcie Francuzów, bo zdarzają się Francuzi, którzy, którzy są Baskami, ponieważ ten region Basków gdzieś tam zahacza o Francję. Także to też się zalicza. To jest bardzo ciężki challenge, myślę, że łatwiejszy niż ten Ajaxem, ale, ale to tak naprawdę zależy od tego, jak poprowadzicie te kariery. Zresztą to już od Was zależy. Powodzenia. No i ostatni pomysł, no to wygraj wszystko. Czyli macie piętnaście sezonów, jeżeli gracie na konsoli, jeżeli na P C to są mody, które wydłużają ten czas gry, ale załóżmy, że macie piętnaście sezonów, no i challenge jest prosty. Nie możecie siedzieć w klubie dłużej niż jeden sezon, niż po prostu rok kalendarzowy. No i proponuję zacząć od słabego zespołu spoza Europy. No dlaczego? Ponieważ ciężko dostać się z Europy, z dobrego klubu do zespołu na przykład z Azji, więc proponuję zacząć od Chin, no i stopniowo przechodzić do innych lig. Generalnie powinniście zaliczyć co najmniej piętnaście różnych lig, jeżeli zagracie wszystkie sezony. No i challenge jest taki, żeby przez te piętnaście sezonów wygrać co najmniej piętnaście trofeów ligowych, ewentualnie zamiast trofeum ligowego, jeżeli się nie uda, może być puchar, to też zależy od po prostu waszych tutaj postanowień, no bo wiadomo, że te zasady możecie sobie zmieniać według siebie, pod siebie, także Powodzenia, proponuję zagrać trzy cztery sezony poza Europą, potem gdzieś pójść do Turcji, do Portugalii załóżmy, do jakiejś Holandii, może zaliczyć Polskę po drodze, jakąś Austrię, no i dopiero potem pójść do tych najsilniejszych lig, no bo z najsilniejszej ligi do słabszej bardzo ciężko przejść, w ogóle nie wiem, czy tak się da, nawet z niską oceną ogólną menadżera wydaje mi się, że można pójść jedynie do y, też tych najlepszych lig, jak jest się właśnie w niej, tylko że do słabych zespołów, ewentualnie do drugiej ligi, ale szczerze mówiąc ciężko, ciężko po prostu pójść do właśnie ligi spoza tego top pięć, ewentualnie spoza Portugalii. No nie wiem, no na pewno jest to po prostu cięższe, więc zacznijcie w kolejności od najsłabszej ligi do najlepszej, no i wtedy myślę, że wszystko powinno być w porządku. Jest to bardzo fajny challenge, no na pewno nie będzie się nudzić, no bo kurczę, zmieniacie klub co roku, więc co roku robicie nowe transfery, nową przebudowę, nową politykę transferową macie, no generalnie będziecie takim obieży światem. No i tutaj jeszcze fajna wskazówka, możecie po prostu zrobić, żeby wasz trener był Adrianem Mierzejewskim, po prostu nazwać się Adrian Mierzejewski. On właśnie, jego kariera wyglądała podobnie, zwiedzał te państwa, był naprawdę w wielu klubach, no i właśnie stąd ten pomysł. Także co, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeszcze raz tutaj daję kredyty dla Dawczo. No i dziękuję za propozycję mojemu widzowi. Jeszcze raz, jak znalazłem screena, no to macie go na ekranie. Także co, jeżeli macie swoje pomysły, no to mówcie, piszcie w komentarzach. Zapraszam na mojego Discorda, link w opisie. Nie wiem, czy już to reklamowałem tego Discorda, no bo nagrywam na zapas, bo wyjeżdżam. Także w każdym razie wbijajcie na tego Discorda. No i co, trzymajcie się, siema.